Witam, witam was bardzo serdecznie, kochani. Cieszę się, że jesteście tu z nami w Pabianicach. Wiem, na co czekacie. Za chwilę tu przed wami najlepsi z najlepszych na gali Real Fight Night 3. Panie i panowie, jesteście gotowi? Zróbcie gruby hałas! Gruby hałas? Kto to wymyślił?
Panowie, dobrze jest, młodzieżowo, lecimy dalej.
Nie, mnie też się w ogóle to nie podoba.
Co to znaczy gruby hałas? No jak to brzmi?
Zobaczcie, ile to już trwa. Jeszcze 5 minut i ja naprawdę spadam.
A może potężny?
O, potężny, to jest bardzo dobry pomysł. Panie i panowie, zróbcie potężny hałas!
Hello, Mr. Jobs.
Siema Grzegorz, mam dwie wiadomości.
Oczywiście najpierw poproszę tą złą.
Obie są złe te wiadomości, wiesz? Pierwsza to jest taka, że no nie mamy nikogo na walkę charytatywną. A druga to jest taka, że wypadła nam walka wieczoru. Trzeba na szybko kogoś zastępstwo.
To niedobrze. To w takim razie będę musiał wykonać telefon do chłopaków z Fenu.
Dobra, okej, to ty dzwoń. A ja dalej szukam.
Nie ma co gadać przez telefon, widzimy się zaraz na siłce. Do zobaczonka, hej.
Siemanko.
Dobra, jedziemy. Pamiętajcie, najważniejsze są zaciśnięte pięści, twarda bania, morda nie szklanka. Jak ktoś na nas wjeżdża, kontrujemy go na pełnej piździe, łokciami, pięściami, czym się da.
Ale to miały być zajęcia z sexy pupy.
Tak? To może chociaż low kicki poćwiczymy?
Kacper, ogarnij towarzystwo na siłowni, bo tam jest mega zamieszanie. No to dziewczyny, dzisiaj poćwiczymy sobie lewy prosty.
Dziewczyny, ja znam ten taniec, on jest świetny.
Dawaj, dawaj, jedziesz! Do końca. Dawaj, dawaj.
Dobra, stop! 2 minuty przerwy.
Chłopaki, a może jakiegoś, nie wiem, polityka do tej walki wieczoru, co?
No gdzie polityka, Grzesiu, do walki wieczoru? Co to absolutnie nie.
To może w takim razie strażaka.
Pytałem, nikt nie chce.
Panowie, żadnego polityka, żadnego strażaka. To jest profesjonalna organizacja i kontraktujemy tylko sportowców.
I o co tutaj tyle zamieszania?
Szukamy dobrego zawodnika na walkę wieczoru.
A mało tu zawodników?
Ale to musi być ktoś rozpoznawalny.
No i z dobrym rekordem.
I dający dobre show.
Co, znajdziesz nam kogoś takiego?
Obawiam się, że już może być naprawdę trochę za późno.
Yo, byku! Uważaj, bo zaraz worek urwiesz.
Taki jest plan, jak urwę worek, to urwę głowę.
O, Fifek, siema.
O, kogo ja widzę? Cała śmietanka towarzyska. Co słychać?
Myślicie o tym samym?
Oho, robi się poważnie.
Mamy dla ciebie pewną propozycję.
Chcecie, żebym zawalczył na gali?
Jesteś pabianickim gladiatorem, nie ma innej opcji.
Niestety nie mogę.
No co ty, jak nie możesz?
Nie mogę odmówić, jedziemy z tym.
Przed Państwem Real Fight Night.
No wszystko fajnie, chłopaki, tylko zapomnieliśmy jeszcze o walce charytatywnej.
Racja, potrzebujemy jeszcze jednego zawodnika.
Chyba odpuścimy temat.
Co ty, nie możemy odpuścić, no gdzie? Musimy kogoś znaleźć.
No kogo ci znajdę? No przecież nie pojawi się tu i teraz.
O, proszę bardzo, siemanko. Widzę, że w końcu wzięliście się za robienie formy, bardzo dobrze.
No to co, panowie? Chyba jesteśmy gotowi na Real Fight Night, nie?
Yeah!